Jaki chwyt przedni w broni zamontować? To jest bardzo dobre pytanie, natomiast odpowiedź na nie brzmi: to zależy. W zależności od tego, co chcemy robić, musimy dopasować nasz chwyt. Ja tutaj mam zamontowany taki minimalistyczny chwyt od firmy FTCS Personalizacja Broni. Jest on wykonany z aluminium. Używam go głównie jako punkt referencyjny, gdzie ma wylądować moja ręka. Świetnie sprawdza się też przy dopchnięciu karabinka do przesłony. Jest on nieduży, nie przeszkadza. Można zaprzeć się w jedną, w drugą stronę. Naprawdę jest to mega fajna rzecz. Natomiast w drugim karabinku mam już chwyt jak od wiertarki Parkside'a, no bo jest już to karabinek do zupełnie czego innego. Tam waga już nie ma takiego znaczenia. Tamten chwyt zdecydowanie odstaje i przeszkadza, natomiast przydaje się w innych kwestiach, w związku z tym nie ma idealnego chwytu, każdy musi znaleźć go dla siebie. Wszystko zależy też od techniki, w jakiej strzelamy, czy łapiemy broń bardziej C-clampem, czy łapiemy chwytem wiertarkowym. Nie wiem, kto tak łapie, ale jak ktoś tak trzyma, to ja się trzymam od niego z daleka. Także wszystko zależy od użytkownika i wydaje mi się, że nie ma jednego takiego modelu, który pasowałby każdemu. To tyle, trzymajcie się, na razie.